Witam Was w kolejnym odcinku poradnika do dywizji, którego tematem będzie set Ortiz Exuro. Przy dwóch sztukach wydłużony czas trwania oparzenia, plus piętnaście procent czasu trwania umiejętności, przy trzech sztukach plus czterdzieści procent obrażenia od podpalenia, przy czterech sztukach prototyp wieżyczki podpalającej Ortiz. Wieżyczka podpalająca obraca się o trzysta sześćdziesiąt stopni, twoja własna wieżyczka podpalająca nie zadaje ci obrażeń, wieżyczka podpalająca eksploduje przy dezaktywacji. Mianowicie jak dla mnie kolejny cecek, co do talentów na klacie jest to przenoszenie efektów statusu, gdy ady się u siebie obijają w odległości od dwóch metrów od siebie. Co do talentu na plecaku są to zwiększone obrażenia od broni. Set zrobiony pod wieżyczkę podpalacza. Zwykle ta wieżyczka jest w stanie nas zabić, więc ten talent raz, że obraca się o trzysta sześćdziesiąt stopni, dwa, że nie zadaje nam obrażeń, jest genialny. W tym momencie mam ustawione to na efekty statusu, ale z technikiem raz dla podbicia obrażeń od umiejętności, które przekładają się na efekty statusu, a z drugiego powodu na ul fachowca oraz na darmową baterię, którą mam, która pozwala mi mieć pancerz na klacie. Jeżeli chodzi o klatę i plecak, w tym wypadku są to obydwie części palisady, nie ze względu na bonusy, które mi zapewniają, tylko na talenty, które posiadają. Na klacie perfekcyjna wybuchowa przesyłka. W momencie, w którym wyrzucimy wieżyczkę albo ula w obrębie pięciu metrów, po półtorej sekundy zaczynają się tworzyć wybuchy na pięć metrów, które zadają obrażenia przy szóstym poziomie umiejętności równe granatu, czyli to jest około milion trzysta w górę w zależności jakich części używamy. Jeżeli chodzi o plecak, perfekcyjne zabezpieczenie. Przeciwnicy, którzy znajdą się w odległości trzech metrów od twojego ula, wieżyczki zdalnego impulsu lub wabika ulegają porażeniu. Czas uzbrojenia dwie sekundy, czas odnawiania na umiejętność osiem sekund. E, jaki jest największy minus tej wieżyczki? To, że bardzo szybko się kończy, dlatego tutaj technik razem z ulem fachowcem, jak długo wieżyczka stoi w obrębie ula, jest wydłużony czas działania jej, przez co też Staram się kontrolować użycie wieżyczki, ponieważ jej cooldown jest bardzo wysoki i po prostu nie chciałbym zostać bez niej, więc bo w tym momencie tracę wszystkie obrażenia, dlatego tutaj efekty statusu. Co do broni, pod, identycznie jak przy użyciu protokołu zaćmienia, kondensator do podbijania obrażeń oraz strzelba z uwiecznieniem ze względu na obrażenia od efektów statusu przy trafieniu w głowę następne i czas trwania. A więc jak działa zestaw do kupy? Jak staram się, żeby on latał w momencie, w którym wiem, że będą wychodziły ady z drzwi albo mam ciasne pomieszczenie, staram się wrzucić wieżyczkę w między nich. Puszczam jedno, pod, puszczam jedno podpalenie, boostuję obrażenia i puszczam tylko wtedy, kiedy schodzi z nich efekt statusu, żeby jak najdłużej mi trwała, żebym nie musiał czekać na cooldown. Z racji tego, że mam wyrzucone dwie umiejętności, obydwie umiejętności wybuchają i nakładają porażenie. Bardzo dobry cecek do kontroli tłumów, tak jak mówiłem, zwłaszcza w ciasnych pomieszczeniach. To jest moje ustawienie, bawcie się tym. Patrzcie, co wam odpowiada. Trzymajcie się do następnego.